Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Chyba ktoś zapomniał drzwi zamknąć, Robert.
Kto?
Dobra, już zamykam. Dzisiaj, słuchajcie, przyjechaliśmy 250 do MBL-u, bo prawda jest taka, że oczywiście bez porządnego pick-upa żaden projekt nie może zostać zrealizowany. To już przecież wszyscy wiemy doskonale od samego początku, więc jeśli przyjechaliśmy do MBL-u naszą 250, to oznacza, że coś się szykuje. Szybko domyślacie się pewnie, o co chodzi, nie? Akurat na pakę zmieści się V12 plus V8, czyli zrobić z niego V20. No dobra, czyli tak, to zostaje.
Tak, to zostawimy. Nie wiem, sprzęgło to będzie zabierał?
Tak, całość chcę, wiesz, jakby cały ten nabój napędowy.
Te pasy byś przygotował, Patryk, byśmy go spięli, nie?
No ja już podjeżdżam. No śmiało, śmiało, śmiało.
No, jeszcze, dobra, jeszcze musisz raz tak zrobić.
Jeszcze raz kawałek.
Do przodu?
O, idealnie.
Dobra, stoi, dobra, baja.
Dziękuję. Pickup V2 na 20.
Słuchaj, miałem klienta, który zgubił kłada na aucie. Wrócił do mnie, czy kłada nie zostawił. To zapakował, pojechał i zgubił.
Ale mam nadzieję, że to nie ty montowałeś tego kłada.
Nie, nie.
To dobrze.
Ja to tylko naprawiałem.
No poczekaj, chodź, spróbujemy.
Ty to wysoki.
Dawaj, wyłączam. Dobra, jest. No dobra, tak czy siak wygląda to naprawdę fenomenalnie. I dziś chcę wam pokazać przede wszystkim, a właściwie przedstawić wam niezwykłą zupełnie postać. Postać, która będzie zajmowała się naszym silnikiem. I to jest osoba, którą wydaje mi się, że polubicie, bo to jest osoba, która polecana była przez Lecha, polecana była przez chłopaków z Przeźmierowa Głowic, z Topmaru i jako jedyny powiedzieli, jak chcesz, to do Wiktora, koniecznie, tylko do Wiktora. A Wiktor to jest jedna z największych legend motorsportu w Polsce, który zajmuje się tym chyba z 40 lat. A przy okazji jest niesamowicie skromnym i fajnym facetem. Ale to super wygląda. Jak ja lubię takie rzeczy, nie mogę się napatrzeć na takie widoki, kiedy na pace ląduje silnik od Diablo.
W ten oto sposób potroiliśmy, podwoiliśmy, nie podwoiliśmy, potroiliśmy, po czterokrotnie zwiększyliśmy wartość wielokrotnie <laughs> pick-upa F250. No co, do Poznania będziemy tutaj cisnąć paka 20, bo jak dojdziemy do 140, to od razu spalanie naszej 250 idzie od razu dwa razy.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto.
Co myślisz, Wiktor?
Co myślę? Jak to się mówi, otwarcie klienta czy pacjenta pokaże nam, co tam jest w środku i co musimy zrobić, nie?
Słuchajcie, żeby była jasność. Wiktor jest osobą, która, jak wam powiedziałem, została polecona przez wiele osób. Ja to absolutnie rozumiem, bo ty jesteś człowiekiem, który nie tylko jakby, nie wiem, buduje, restauruje silniki. Ty budujesz silniki, ty konstruujesz silniki, silniki, które są wyczynowe.
No, można tak powiedzieć, że przerabiam te silniki do sportu.
Ile lat zajmujesz się w sporcie?
Ponad 40.
Ponad 40 lat. I zawsze jak rozmawiałem z Lechem, to jak wiesz, Jamińskim, to Lechu mówi, no tak, Wiktor, wiesz, Wiktor to jest po uniwersytecie, tam w tym, my takich uniwersytetów tutaj w Polsce nie mieliśmy.
Ponad 40.
On to, wiesz, tak myśli technicznie o tym. To jako chyba...
Dziękuję Lechowi <laughs> za taką opinię.
<laughs> Albo ty chyba jako jeden z nielicznych nie byłeś samoukiem takim, tylko ty faktycznie miałeś absolutne wykształcenie takie sprecyzowane do budowy, prawda?
No tak, mam sprecyzowane wykształcenie, które sobie wymarzyłem jeszcze jako dziecko, ale podstaw nauczyłem się od mojego ojca.
Bo jak to się stało, że ty się znalazłeś w Polsce? Bo to było coś z wyścigami, z formułami związane, prawda?
Tak, przyjechałem pierwszy raz na wyścigi, raz przyjechałem, drugi, pierwszy raz przyjechałem do Torunia, od razu zacząłem z pudła, nie, także to był 91 bodajże rok, potem pojechałem chyba do Poznania, przyjechałem <laughs> właśnie.
Naprawdę? Który to był rok? Aha.
No i coraz bardziej mi się podobało tutaj i postanowiłem zostać, nawet nie tyle się ścigać, co no, po prostu popracować i zarobić trochę pieniędzy.
Chodź pokaż, bo tam widziałem, masz tablicę, pokażesz ją, zaraz przyjdziemy do niego, a z drugiej strony, słuchajcie, historia Wiktora jest też absolutnie niesamowita i to też Człowiek, który jest legendą wyścigową, bo tak, dzisiaj budujesz samochód, dzisiaj budujesz między innymi ten silnik do tej E21 Raweckiego i jak teraz zdobyliście?
Tak.
To jest w DTM-ie klasycznym zdobyliście pierwsze miejsce, tak?
Nie, w DTM Classic zdobyliśmy czwarte miejsce w tym roku. Zabrakło nam jednego <laughs> punktu do trzeciego miejsca. A w zeszłym roku wygraliśmy. To był po prostu puchar nie przy DTM, tylko puchar historyczny Niemiec.
Wow. I teraz tak, to są twoje bolidy,
Tak, to wszystko <laughs> moje samochody, może nie wszystkie, którymi jeździłem, ale część z nich.
a wieńce?
Więcej to są Andrzeja, mojego syna. Więcej takie dają tylko na Czechach.
Mhm.
Jak pierwszy raz jechaliśmy na Czechy, to nam mówili, że z Czechami nigdy nie wygramy, nie warto w ogóle tam jechać. Ale wygraliśmy. Wygraliśmy w Czechach, wygraliśmy we Włoszech. Także dużo osiągnięć mamy.
I zostałeś w tym motorsporcie tak naprawdę, bo tak, kiedy ty przestałeś jeździć Estoniami, bo jeździłeś, widzę, 21, 25, tak?
Tak.
To są...
Pierwszy mój samochód to była osiemnastka jeszcze tutaj. Zaraz, zaraz, zaraz ją znajdę.
Tamta na górze to jest? Nie.
Nie. Tu jest osiemnastka, ale już przerobiona z owiewkami, ze skrzydłami, ze spoilerem przednim od Estończyków, z firmy Taleb.
Metalex. Albo wygląda jak Metalex z takim garbem, wiesz.
Bo ten, nie, to są plastiki Taleb estońskie, a samochód mój pierwszy był, nie mam nawet żadnego zdjęcia, to jeszcze było cygaro normalna Estonia 18M.
Mhm. Mhm. A któryś z tych bolidów, powiedz mi, twoich został? Do dziś?
Nie, żaden nie został.
Żaden nie ocalał?
Niestety, niestety. Ten mój ostatni samochód, który
Ta 25.
został sprzedany za psie pieniądze, że tak powiem, ale wtedy Andrzej zaczynał swoją karierę samochodową i były potrzebne duże pieniądze, także liczył się każdy grosz. Zostało sprzedane, powiem, wszystko oprócz mieszkania. <laughs>
<laughs> No ale wiesz, no, motorsport, no zawsze pochłaniał.
Tak, wiemy, co to jest.
Ale jest jak narkotyk, co? Jakby...
No, jest to nawet nie część, tylko moje życie. Nie?
No. I to jest właśnie piękne. I tą postać Wiktora poznacie przy tym projekcie. Tam jest Karolina Lampel-Czapka, wystaje, bo ty byłeś w teamie też Karoliny, nie? Jakby w tamtym.
Tak, przez prawie całą karierę ją samochodową <clears throat> pomagałem im.
To był taki wóz, ja pamiętam, jak przyjechałem pierwszy raz i zobaczyłem ten wóz, to Megane, to się nazywa Megane Trophy.
Tak. To Megane Trophy, tak.
To był taki niesamowity wóz.
No, bo to jest w sumie formuła przykryta skorupą, nie?
Na dwie strony podzielona, nie? Jakby ten tył tylko zdejmowany, przód oddzielnie, konstrukcja rurowa, która była super, ale to był w ogóle wow.
Tak. No, bardzo szybki samochód.
Ja wtedy marzyłem o Clio V6, a potem widziałeś coś takiego i myślałeś, wow, kosmos. <laughs> Dobra, Wiktor, chodź. Wjechać tutaj do ciebie i wiesz co, wydaje mi się, że chyba przez podnośnik powinniśmy to zładować, bo to nie jest najlżejsze.
Tak, tyłem. Nie, no on dźwiga tam ile? 2 tony dźwiga.
No właśnie przez ten...
Trzy.
Dobra, to już podjeżdżam, już wjeżdżam.
Dawaj, dawaj, śmiało. Okej. Z moim Łukaszem.
Nie! Nie Raweckim, tylko z Łukaszem Stopmaru.
No, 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 rozumiem. No, jak ściągnę, to od razu pojadą do niej.
Łukasz, wiesz, jakby sam jest tego ciekaw, bo ma ten swój samochód, który jest zresztą z identycznego roku, więc to jest wszystko dokładnie to samo, tylko że nigdy nie był otwierany, no bo jego jest taki, wiesz, dziewiczy, wychuchany, wydmuchany na tym.
No, no.
Nasz jest skatowany, wiesz, życiem, jakby już, widzisz zresztą po kole, nie? Że swoje przeszedł. Teoretycznie wóz powinien, znaczy teoretycznie ma 50 tysięcy kilometrów.
Tyle jest na liczniku.
Tyle jest, nie, ale nie sądzę, żeby miał więcej, wiesz, jakby oczywiście one są absolutnie skatowane, te wozy.
Ale on z Włoch przyjechał?
Nie, z Japonii. Znaczy kiedyś był we Włoszech.
Aha.
W 97 roku pojechał do Japonii. Auto jest z 91 roku, właściwie to 90 bardziej niż 91.
Spróbujmy go przesunąć. Damy radę?
Tak, chyba tak.
O, nie za bardzo. A, nie, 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 nie.
Nie, nie damy rady.
Nie damy rady. No już jest.
No dobra, i tutaj mamy jedno ucho i drugie ucho.
Już jest w miarę.
I teoretycznie po przekątnych tak, no bo są te montażowe ucha.
Gdzie? Aha, tutaj. Dobrze, no. Na pierwszy rzut oka to mnie martwią na razie. <laughs> Jak ja mam go zamocować na stoisku, bo na takich szpileczkach to on mi, kurde, szpilki ułamie.
To jest też jedna rzecz. Po drugie, nie wiem czy to...
Nie, wytrzymać wytrzyma, bo już taka dwunastka wisiała na nim, nie?
A co robiłeś z dwunastek?
Jaguara.
Jaguara. Nie no, jakby jeżeli wisiał ci Jaguar 12-cylindrowy, to teoretycznie nie powinno być.
Nie, nie, no to wisiał, tylko że wiesz, on...
A myślisz o tych szpilkach, że są za delikatne?
Ta, szpilki na pewno bardzo delikatne, bo ja Jaguara wieszałem na takich dziesiątkach, powiedzmy, nie?
Mhm.
3 ósme chyba.
On nawet w miarę kompresję trzymał, wiesz?
Mhm.
Bo miał mierzoną.
A równo w miarę chodził?
Właśnie w miarę równy był.
Ciekawy jestem, jak tu kolektor jest rozwiązany, bo kiedyś robiłem, parę już Amerykanów robiłem, to w jednym to była tragedia z tym kolektorem, jak w sumie ze wszystkimi starymi silnikami V-kami, ósemkami starymi to był zawsze problem z tym.
No dobra, no ale tutaj jest i szansa, że to jest jakaś bardziej wyrachowana konstrukcja, wiesz?
No też tak myślę.
Przynajmniej mam taką nadzieję.
Bo wiesz, na czym problem polega? Mała korekta wysokości głowicy powoduje to, że kolektor już nie pasuje.
Okej.
Tak to było zrobione niestety. I trzeba było to wszystko liczyć, bo to wiesz, znowu kąt nie są płaszczyzny, jakby nie powoduje to, że jeżeli tam splanowałeś milimetr, to tam też musi być <laughs> milimetr.
Wiem, rozumiem. No bo wszystko było na ten. Wiesz, teoretycznie to jest motor, który wcale jakiś do takich najlżejszych, znaczy najsłabszych nie należał, no bo on miał, wiesz, 5,7 chyba pojemności i 500 koni.
No kurczę. <laughs>
Czyli wiesz, jakby wynik na litr całkiem przyjemny jak na wolnossaka.
Niezły, nie? No bo on jest 16, to znaczy 4 zawory na cylinder, ja widzę, nie? Też.
Niestety. Znaczy super, że jest, ale jak się robi, to niestety.
To znaczy, no.
<laughs>
No, <laughs> bo się liczy od sztuki, tak jest.
Tak!
Niestety. Tu to masz rację. Dobra.
A powiedz mi, a z E21, czyli z Łukasza Raweckiego samochodu, ty tam jaka jest pojemność w nim? To jest 2 litry, bo musi być dwulitrówka.
2 litry. Tak.
Ile masz mocy w tym samochodzie z tej dwulitrówki?
200 koni mamy.
200? Znaczy, a skąd ten uśmiech? <laughs>
No bo fabrycznie ten samochód ma 109 koni.
Tak.
No. I po prostu
Czyli zrobiłeś 100 koni z litra. Ale takie, że działa i takie, że to wszystko...
tak, że to działa, no wszyscy mówią, to znaczy wszyscy, większość, z którymi się ścigamy, mówią, że oni mają tam no grubo ponad 200 koni, nie?
Aha.
No i oczywiście na prostych przegrywamy z nimi, ale no, nadrabia Łukasz jazdą i tym podwoziem, które mamy w tym samochodzie.
Jak będziecie w ogóle kiedyś chcieli, to ja myślę, że w ogóle fajnie byłoby kiedyś pokazać Łukasza, a właściwie też jego samochód, bo to jest też samochód, którym Łukasz strasznie dużo miał takiej wytrwałości, nie? Jakby ja pamiętam, podczas weekendów potrafił zgruzować jednego dnia ten samochód, a drugiego dnia już jechać.
Nie, to było na początku, że uczył się jeździć, tak, także
Ale ja wiem, ale super, ale pod kątem wytrwałości, jakby wiesz, takiej zaciętości.
no na pewno nie było to prosta sprawa, żeby on się nauczył przede wszystkim, a dzisiaj już jeździ bardzo dobrze i no
No ale dzisiaj już jeździć. Więc jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, to spróbujemy poprosić Łukasza o udział. Jest przypięty na tym, to co, wyjechać?
tak, idziemy, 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 dobra, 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 okej.
Wiktor, jest jeszcze, mam oczywiście Cały zestaw i rzecz, którą na pewno musimy pokombinować i zrobić z tym coś sensownego.
No, starczy.
Bo one fabrycznie są do kitu.
Słabiutkie sprzęgło, tak.
Nie, no jakby, wiesz, nie da się tak naprawdę podjechać pod górę, nie wiem, wjechać na lawetę, wyjechać z garażu.
Mhm.
Ono się cały czas pali.
A sprawdzałeś dostępność coś takiego bardziej?
Szczerze, sprawdzałem dostępność, jest dostępność, ale jeżeli będziemy w stanie wykombinować coś po naszemu, to byłoby super, bo koszty oryginału, a poza tym ten oryginał też nadal będzie słaby.
Mhm. No. Mhm.
Ja bym wymyślił coś, żeby to nie było stalowe sprzęgło, ale jakby wiesz,
Nie, tu nie chodzi o stalowe sprzęgło, bo obudowa jest ok, nie? Ta obudowa wytrzyma, tylko chodzi o sprężynę. Z tarczą to wiadomo, co tam ceramika przyjdzie, ale sprężynę mocniejszą potrzebujemy. To jest problem.
jeżeli trzeba będzie, to będziemy kombinować z oryginału, a może się nie, jakby może się uda bez oryginału, to wtedy to straszne koszty są po prostu też oryginału, wiesz, jakby trzeba się przyjrzeć i zobaczyć, co jest czego warte.
No, zobaczymy. No nie. Lamborghini tanie nie jest na pewno.
No, <laughs> ale wiesz, bo czasami ty sam o tym doskonale wiesz, że są rzeczy, które warto zrobić poza...
Na pewno. Tak, tak. Może inaczej. Aha, no. Zablokowała się paleta, wiesz.
Wiktor, jaki jest plan tego?
No, no.
Co robimy z tym motorem? Jaki masz plan na to?
No, przede wszystkim ja muszę usłyszeć twój plan.
No to ja już ci mówię. Łukasz, znany ci z Topmaru, czeka na głowicę i nie może się doczekać i przebiera nogami.
Mhm.
Wóz generalnie chodził. Znaczy to jest tak, żebyś miał świadomość. To wszystko jakby działało, jeździło, tylko jak mamy tak rozebrane wszystko w proch, że stwierdziłem, że trzeba to otworzyć i zobaczyć i sprawdzić to, wiesz, żeby już nie wracać do tematu.
Tak jest.
Wydaje mi się, że powinniśmy zobaczyć przede wszystkim pierścienie, zobaczyć wszystkie uszczelniacze, zawory i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Ja, no to wiadomo, tak, tak. To jakby nie ulega, tak.
I uno. I po kolei iść i patrzeć, co się dzieje.
No i na pewno chcemy zrobić, żeby to wyglądało, nie?
Tak.
Kosmetykę, tak.
Cały wóz będzie super wyglądał, wiesz, jakby jest budowany od początku do końca, więc zobacz.
Dlatego moje pytanie z kolektorami. Wiem, że w Przemyślu ktoś tam maluje kolektory specjalną farbą termiczną, nie?
Mhm.
Także może by było warto wysłać to do nich, żeby oni elegancko to zrobili.
Ja w razie czego, jeżeli będziesz miał, znaczy albo możesz mieć tych tutaj, jakby jeżeli wierzysz, masz sprawdzonych i ten, ja...
To znaczy raz tam ktoś z moich klientów u nich malował i to cały kontakt.
Super, bo ja w razie czego mam jeszcze, robiłem do Ferrari 599 kolektory i to super wyszło i to Przemo mi robił, więc wiesz, jak będziesz potrzebował pomocy, Wiktor, to dawaj mi znać z tymi takimi rzeczami kosmetycznymi, tak?
Mhm. No takie rzeczy tak, co ja to nie, bo tak, kosmetycznymi nie będę ogarniał, to wszystko pójdzie tam do ciebie, nie?
Dobrze, to nie ma problemu. Mi zależy przede wszystkim na twojej wiedzy technicznej i takiej, wiesz, Czegoś, co masz u siebie, czyli poszanowania tej techniki, technologii, wiesz, i takiego podejścia z namaszczeniem.
Rozumiem, o co chodzi.
No, wiesz, o co mi chodzi z tym wszystkim.
Tak.
Jakby rozumiesz to, szanujesz to i wiesz, że jest to coś absolutnie wyjątkowego, a nie każdy kolejny motor, który będziesz robił.
No tak. Na pewno tak.
Więc tak, to na pewno. Myślisz, żeby go rozpinać dół?
O, no oczywiście, wszystko będziemy rozpinać, wszystko pójdzie do mycia, czyszczenia i tak dalej.
Też.
No do sprawdzenia to wiadomo.
Mhm.
Pewne rzeczy do malowania, coś tam do szkiełkowania. Także, no wiesz, na pewno.
I robimy listę części tak naprawdę, które będziemy potrzebowali.
Tak, tak. Najpierw segregacja i potem zobaczymy, jeżeli mówisz, że przebieg rzeczywiście taki jak był, to podejrzewam, że no jakieś powierzchnie na pewno trzeba będzie przeszlifować, zabielić, nie? Ale jeżeli chodzi o wał, to podejrzewam, że tylko damy nowe panewki.
Mam nadzieję.
No,
Wiesz, jakby, wiesz, to jest też tak, że te wozy nie mają łatwego życia, nie?
tak jak powiedziałem na początku, otwarcie nam wszystko pokaże.
Jakby... Tak, <laughs> standardem jest odpalanie i na zimnym go robienie i do odcięcia, bo on jeszcze ma wydech taki, który strzela ogniem, więc aż się kusi, więc to tak może działać.
No, no.
No dobra, Wiktor, to co? Zostawiam ci to cudo.
<laughs> Cudo.
I dawaj znać, no my będziemy wpadać raz na jakiś czas. Ja pogadam przy okazji z Łukaszem, żeby raz na jakiś czas wpadał do ciebie, żeby też podejrzał, zobaczył i nagrał coś, co będziesz robił z tym i już.
Mhm. Dobrze. Mówię.
I kiedy, ale myśl już od przyszłego tygodnia, chcesz to ruszyć?
No. Tak, tak, tak. Jak tylko będę miał wolną chwilę po świętach, to od razu wezmę to. Muszę <clears throat> najpierw rozwiązać problem jakby ze stanowiskiem, bo podejrzewam, że będę musiał albo pożyczyć, albo kupić stół taki podnoszony.
Wszystko ma swój tutaj oddzielny numer, wszystko jest oddzielnie numerowane, wszystko jest wybijane, wiesz, ja też podejrzewam, że tych silników nie powstało jakoś strasznie dużo.
No to jest taka ręczna robota, nie?
Tak.
Bardziej niż...
Ja nie wiem, jak to jest w Lamborghini, natomiast jak Ferrari na przykład robiło 599, to wszystkie odlewy, wszystko powstawało w fabryce. Jakby wiesz, była forma piaskowa i każdy silnik jest inny, no bo jest jakby z innej formy, który jest zrobiony.
No, no, wszystko. No tak, bo każda piaskowa forma jest jednorazowa.
Tak. Tak. To jest w ogóle, jakby jak dopiero patrzysz na to, to zaczynasz rozumieć arcydzieło sztuki, wiesz, że to jest coś, co...
No tak. Ręczny wytwór.
Tak, tak.
<laughs> Ale z drugiej strony, no jakby trudno było zrobić, to znaczy jak można było podawać na przykład, że ten silnik ma tam 500 koni. Na pewno jeden miał 500, a drugi 400.
Na 100%.
Zresztą tak mówią, że pierwsze 50 egzemplarzy Diablo było dużo mocniejsze niż pozostałe. Że jakby, wiesz, te pierwsze pokazowe.
A, no masowa trochę zaczęła się i tak dalej, nie?
A to jest 27 numer wozu.
Aha.
Więc generalnie pochodzi z tych pierwszych 50.
No, zobaczymy.
Też jestem ciekaw. Jakby, nie, 27, 26, 20, no nie pamiętam, 27, tak, 27. Więc jakby pochodzi z tych pierwszych 50, jestem ciekaw. A może warto poprawić fabrykę?
Mhm.
Wiesz, oni wtedy robili to na paliwo 9,5.
No wiesz, i tak będziemy coś tam planować na pewno, bo wiesz, no po zdjęciu głowic, no musimy je zabielić, nie?
Mhm.
Głowice, zobaczymy, w jakim stanie blok jest i no. Ale podejrzewam, że wiesz, zawsze podwyższenie mocy wiąże się <laughs> z tym, że nie z awarią silnika, tylko z napędem, wszystko po kolei.
Wiem. Wiem. Mhm.
Nie da się tylko podnieść mocy i nic nie pozmieniać. Wszystko, wiesz, po kolei. Napęd, hamulce, wszystko trzeba potem zmienić.
Hamulce i tak będziemy budowali od nowa.
No.
Bo te hamulce w oryginale są, w ogóle to są hamulce, które są, wiesz, świetne do BMW serii piątki z lat 80., ale nie do samochodu, który niby jeździł 327 na godzinę, 330, no. Bo tam masz takie normalne hamulce.
A chcecie takie stare hamulce ze względu...
Nie, wymieniamy na nowe. Znaczy chcę...
Nie, nie, aha, ty mówisz o tej BMC 5.
Nie, ja mówię, że to są takie jak w BMC 5, bo to są ATE, które są zakładane, wiesz, jakby...
Aha, takie jak BMC. A wymieniane będą na jakieś...
Skonstruujemy tylko tak, żeby nie zepsuć samochodu, nie? Czyli żeby to były plugin. Ja myślałem o tym, żeby spróbować zrobić coś według dzisiejszej technologii, czyli napływającej tarczy z dużym zaciskiem i żeby to było normalnie hamujące, ale żeby to też jakby w momencie, kiedy chcesz zamienić na oryginał, to odkręcasz śrubki i zakładasz oryginał.
Mhm. No, my tak zrobione mamy właśnie w Rekinie. W każdej chwili mogę oryginał założyć, nigdy nie przerobiłem.
A jaki masz hamulec tu w rekinie?
W tej chwili mamy hamulec, tarcza jest... Oj, żebym nie skłamał, ale mamy bardzo duży hamulec. Powiedzmy felga nie każda wchodzi nam, nie? Bo mieliśmy inny zestaw felg na deszcz, nie? I one już nam nie pasują.
A jesteście regulaminowo ograniczeni wielkością felgi, czy nie?
Wielkością felgi tak, bo no, wszystko się rozchodzi o homologację w tamtych czasach, nie?
Okej.
No, także felga była 15, musimy 15 zachować, ale teraz mamy taki hamulec, że no i nic się nie dzieje z hamulcem, się nie grzeje, hamuje bardzo dobrze, mimo że zlikwidowaliśmy już od dawna serwo i Łukasz jest zadowolony i ja jestem zadowolony.
I to jest najważniejsze.
No i powiem, że nie mamy nawet API Racing, mamy jeden zestaw tarcz API Racing, drugi zestaw mamy Pizza Brakes polskie i też działają.
Mhm. Mhm.
A zaciski mamy angielskie, ale nie AP Racing. Mamy tańszej firmy i jeżeli będziesz chciał, to no...
Okej. I też działają.
Tak, i działają. My wcześniej jeździliśmy na mniejszych zaciskach przez wiele lat. Oczywiście trzeba było serwisować częściej, bo to były mniejsza tarcza, mniejszy zacisk, także to się przegrzewało.
I dokładnie takiej technologii od ciebie potrzebuję przy wyborze sprzęgła. Czyli nie musi być oryginał, a będzie lepiej i będzie działał.
No. No wiesz, to jest bardziej rzadki samochód niż ten. Ten jest rzadki, a ten jeszcze bardziej rzadki. Także kurczę, wiesz, no spróbujemy, poszukamy coś albo coś wymyślimy.